Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Od ósmego czerwca, od soboty, minister Tomasz Siemoniak, minister spraw wewnętrznych i administracji, podpisał przedłużenie funkcjonowania strefy buforowej o kolejne dziewięćdziesiąt dni. Oznacza to, że do września strefa buforowa w województwie podlaskim na długości prawie osiemdziesięciu kilometrów granicy z Białorusią będzie obowiązywała. To znaczy, że od dwustu metrów do prawie czterech kilometrów, w zależności od tego, w jakim terenie, nikt nie będzie mógł się zbliżyć do granicy i będzie zakazane wejście jakichkolwiek osób postronnych, które nie będą posiadały przepustek. To dobra wiadomość i to dobra, dobry ruch, dlatego że mimo wszystko, mimo obaw mieszkańców, ta strefa buforowa spowodowała znaczące zmniejszenie liczby naruszeń. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wskazało, że w ciągu roku czasu z trzydziestu siedmiu tysięcy, czyli z okresu analogicznego między dwa tysiące dwudziestym trzecim od czerwca do dwa tysiące dwudziestego czwartego do czerwca, bo wtedy ta strefa weszła, było około trzydziestu siedmiu tysięcy naruszeń, może troszeczkę mniej. W tej chwili, w tym w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, a więc od czasu obowiązywania strefy buforowej, a wprowadzona została ona, przypomnę, dwunastego czerwca, tych naruszeń było dwadzieścia dwa tysiące i kilkaset dodatkowo. To oznacza, że spadek był dość znaczący, spadek prawie o pięćdziesiąt procent. Choćby z tego powodu warto było to wprowadzić, ponieważ spowodowało to zmniejszenie wchodzenia nielegalnych imigrantów, zmniejszenie incydentów. Następnym powodem, następnym ruchem, który też prowadził polski rząd i za który też rząd polski trzeba mimo wszystko pochwalić, jest chociażby zawieszenie prawa do składania azylu. Ale kiedy już chwalimy, to wypadałoby też dodać, że polski rząd pod tym względem nie był wcale jednoznaczny. Tu w województwie podlaskim mieliśmy, a w zasadzie mamy, jednego polityka, który jest wielkim zwolennikiem tego, aby tej strefy buforowej nie było i bardzo głośno protestował przeciwko jej wprowadzeniu. To wicemarszałek Senatu Maciej Żywno, poseł, a w zasadzie senator yy, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, jeden z liderów lokalnej tej partii i postać, która hmm, z wielu stron uważana jest jako wielki zwolennik aktywistów, tak, tak, tych samych aktywistów, którzy zajmują się udzielaniem pomocy dla nielegalnych imigrantów, którzy starają się nieść im pomoc. I o ile jeszcze w czasach, kiedy rzeczywiście te grani-, tą granicę przekraczały rodziny z dziećmi, miało to może jeszcze jakiś sens, chociaż dyskusja na ten temat już była, można byłoby prowadzić. Ale ostatnio nielegalni imigranci nie przekraczają. To nielegalni imigranci, którzy przekraczają granicę, to nie są kobiety z dziećmi, to nie są inżynierowie ani lekarze. To Dorośli, pełni sił mężczyźni, którzy forsują na siłę granice, którzy bardzo często używają groźnych narzędzi, kamieni, gałęzi, a czasami nawet i ostrzy, o czym przekonał się świętej pamięci sierżant Mateusz Sitek, i którzy są po prostu realnym zagrożeniem dla żołnierzy i strażników, którzy tej granicy pilnują. Koncepcja, żeby wpuszczać tam aktywistów, żeby ci aktywiści mogli nieść im pomoc, żeby przyjmowali wnioski o złożenie azylu, żeby próbowali ich przemieścić gdzieś bliżej w głąb kraju, żeby tam mogli złożyć skutecznie wniosek na, yy, o udzielenie azylu, ponieważ rozporządzenie ministra, właściwie premiera jest tak niefortunnie sformułowane, że mówi o tym, że hmm, tylko na granicy nie można tego, tego, tego wniosku składać, jest po prostu śmianiem się w twarz dla żołnierzy. I warto, żebyśmy pamiętali o tym, kto i w jakim zakresie w ten sposób się do tego tematu przymierzał. No i sprawa, no i sprawa trzecia. Kwestia obrony strażników i obrony mundurowych. Dzisiaj wydaje się, że wszyscy jesteśmy wspólnym frontem za tym, żeby ta nasza polska granica była jak najbardziej bezpieczna. I tak, to dobra wiadomość, że wszyscy poszliśmy do, po rozum do głowy. Ale warto pamiętać o tym, kto wyzywał strażników granicznych od morderców, a obecnie występuje i, i lansuje się w telewizji. Jacy to aktorzy, jacy artyści mówili o tym, jak nieludzką rzeczą są polscy żołnierze, polscy strażnicy oraz gdzie powstawały pomniki i kto też starał się tych żołnierzy, strażników granicznych przedstawiać jako nieludzkich, nieludzkie potwory, które przeszkadzały dzieciom, matkom, uciekinierom przed yy, wojną przekraczać tą granicę. Zapominając o tym, że byli to ludzie, którzy zostali tam dostarczeni, dowiezieni przez białoruskie służby, przez białoruskie i rosyjskie służby, bo ten proceder był i jest zorganizowany. No i kwestia następna, kwestia właśnie tych ludzi, którzy bronią i spilnują tej granicy. Przypomnę Państwu, że dokładnie rok temu zakuwano w kajdanki kilku żołnierzy z granicy, ponieważ użyli broni w stosunku do osób, które tę granicę przekraczały. Nie jest są do końca dalej jasna sytuacja, co się z tymi żołnierzami stało. Wiadomo, wiosną tego roku padła informacja, pojawiła się w obiegu informacja, że prokuratura jednak postanowi przedstawić im zarzuty. Jeden z tych żołnierzy miał być świadkiem, dwóm postawiono zarzuty. Niemniej nie oszczędzono im wyprowadzenia w kajdankach. Przypominam, że jeszcze nie tak dawno, bo rok temu działały komisje wysłane tam przez ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, które miały szukać hm, dowodów na to, że żołnierze przekraczali prawo, mszcząc się, nie wiem, prześladując tych biednych ludzi, jak to mówił Donald Tusk.
Tych biednych ludzi, którzy próbują uciec przed wojną. Przypomnę również, że nie minął jeszcze rok od czasu, kiedy opluwano, oblewano piwem żołnierzy i strażników w Wyczółkach, taka miejscowość pod Mielnikiem. Do dzisiaj poza mandatami za zakłócenie porządku nikt nie został ukarany, a przynajmniej na ten temat jest cisza, bo próbowano winę za to zdarzenie przerzucić na żołnierzy, jak śmieli nagrać i upublicznić tą sprawę. Przypomnę, że wówczas mówiłem, że gdyby nie upublicznili, gdyby nie nagrali, to pies z kulawą nogą by się tematem nie zajął. I mam wrażenie, że w tej chwili ten temat został zamilczany. Zamilczany, a wszyscy koncentrujemy się, jak fantastyczna jest nasza władza, która przedłużyła działanie strefy buforowej. To dobrze, że władza wyciąga wnioski. Szkoda, że jej słowo jest takie tanie, bo ten sam minister Tomasz Siemoniak, ten sam wicepremier Kosiniak, Władysław Kosiniak-Kamysz mówili, że dopilnują, żeby żołnierzom nie stało się nic złego, a winni znieważania munduru byli ukarani. I co? No cóż, <clears throat> zostawię to Państwu. A jeżeli chodzi o kwestię związaną z strażnikami granicznymi, z tyłu za mną jest ośrodek zamknięty, w której przetrzymywani są nielegalni imigranci. I chciałbym, aby jeżeli w Białymstoku lub w województwie podlaskim pojawią się jakiekolwiek ośrodki, aby one pozostały w dalszym ciągu, miały charakter zamknięty. Bo ostatnie, czego nam trzeba, to maszerujących i spacerujących tutaj imigrantów podrzucanych nam przez służby niemieckie, przewożonych przez, przerzucanych przez granicę, którzy będą spokojnie sobie krążyli po Białymstoku. Bo przypomnę Państwu, że jeśli chodzi o Łomżę i Suwałki, marszałek województwa Łukasz Prokorym powiedział, że w tych miejscach te centra integracji cudzoziemców nie powstaną i nie będzie punktu, w którym imigranci będą przetrzymywani. Ale w Białymstoku Tadeusz Truskolaski wskazał co najmniej dwie lokalizacje: hotel Bosir oraz jeden z podlaskich białostockich akademików. I przypomnę, że również on na zielono podświetla pałacyk gościnny, wskazując, że tu jest miejsce przyjazne dla mieszkańców, którzy, właśnie dla imigrantów, którzy przejdą przez granicę, a mieszkańcom miał sygnalizować, że będziemy ich przyjmowali przyjaźnie.
Partnerzy portalu to Diadom Okna i Drzwi oraz F K Foam Koło, materace, łóżka, stelaże.